W raporcie wracamy do podsumowania kampanii wyborczej. To dzisiaj robią kandydaci na prezydenta. Wcześniej przed południem zrobił to Andrzej Duda. Teraz trwa konwencja Bronisława Komorowskiego w Sopocie.
Uwagi umiarkowania.
W Sopocie teraz przemawia premier Ewa Kopacz.
I właśnie dlatego wybór Bronisława Komorowskiego to wybór lepszej Polski.
Posłuchajmy.
Moi drodzy, za trzy dni bardzo ważny dzień. Tego dnia miejsce nas wszystkich jest przy urnach wyborczych. To sformułowanie, że wybory to obywatelski obowiązek, nabiera szczególnego znaczenia. Nabiera go, bo te wybory są realne. Nie wybieramy w nich tylko i wyłącznie konkretnego człowieka. My wybieramy konkretną wizję Polski. W niedzielę opowiemy się albo za Polską spokoju, rzetelnej pracy i bezpieczeństwa, albo za Polską wiecznej awantury, szukania wrogów, węszenia spisków i ciągłego obrażania. Obrażania albo innych, albo na innych.
To podsumowanie kampanii wyborczej Bronisława Komorowskiego. Czekamy wciąż na przemówienie samego prezydenta. W studiu raportu kolejni goście. Armand Ryfiński, poseł niezrzeszony. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Andrzej Orzechowski, poseł Platformy Obywatelskiej. Witam również, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy podsumowanie, pięknie to wygląda w, rzeczywiście w obrazie, bardzo profesjonalnie przygotowane, ale gdybyśmy tak chcieli podsumować rzeczywiście tę kam- tę kampanię Bronisława Komorowskiego, no to bilans chyba jest ujemny, patrząc na sondaże, które miał prezydent jeszcze parę miesięcy temu, jakie ma teraz, patrząc na to, że trochę się, jak przed chwilą mówili publicyści, wywyższa, nie chce debatować z pozostałymi kandydatami. Czy rzeczywiście można uznać tę kampanię za udaną, panie pośle?
Tak naprawdę wynik będzie znany w niedzielę, tak? To wyborcy rozstrzygną, czy kampania była udana, a w zasadzie czy wybierają takiego prezydenta spokoju i dobrego rozwoju. Więc to wtedy tak naprawdę się dopiero przekonamy. Dzisiaj to możemy tylko spekulować. To jest oczywiście tego rodzaju problem, że jeśli kandydatów jest jedenastu, a jeśli na przykład prezydent miał poparcie siedemdziesiąt procent, był uważany przez siedemdziesiąt procent Polaków za dobrego prezydenta, no więc siłą rzeczy to poparcie przy jedenastu kandydatów, przy jedenastu kandydatach będzie, będzie mniejsze, bo się te głosy rozkładają. No każdy z Polaków ma jakieś swoje preferencje. Niektórzy mają preferencje dla Bronisława Komorowskiego, jak widać ciągle zdecydowana większość.
A wracając do kampanii, popełnił błędy w tej kampanii prezydent?
Znaczy, zawsze jest, zawsze można zrobić lepiej, poprowadzić kampanię, ale w moim przekonaniu jakichś bardzo istotnych błędów nie było. Ja myślę zresztą, ja myślę zresztą, że to, że to jest tak z kampanią, że odpowiedzialna osoba musi podchodzić odpowiedzialnie i nie, i nie obiecywać gruszek na wierzbie.
Panie pośle, jak pan ocenia tę kampanię?
I tak tutaj się zachował prezydent.
Poseł Ryfiński?
Ja na kandydatów patrzę nie tylko przez pryzmat tego, co mówią w kampanii, bo najczęściej w kampanii wszyscy mówią bardzo dobrze bądź doskonale i są po prostu świetni, tylko przez pryzmat dokonań, których pan prezydent niestety za wiele nie ma. Inicjatywy jego ustawodawcze to miały na celu najczęściej ograniczyć prawa obywatelskie, tak jak e, chodziło o zmianę prawa do zgromadzeń. E, w polityce zagranicznej również ogromna bierność, co pokazują chociażby zbliżające się obchody dnia zakończenia drugiej wojny światowej, gdzie jesteśmy zmarginalizowani na arenie międzynarodowej, zbyt wiele nie znaczymy. Z drugiej strony, no żeby do tego dziegciu dołożyć troszkę miodu, no to rzeczywiście, jeżeli patrzymy na alternatywę potencjalną, jaką jest PiS, który stanowi poważne zagrożenie dla ładu w Polsce, no to rzeczywiście taki przyjemny, sympatyczny pan, który niewiele zrobił, ale ładnie się uśmiecha, jest, jest odrobinę lepszy. Natomiast nad czym ja ubolewam, że w tej kampanii pomija się bardzo często jedyną startującą w tych wyborach kobietę. Myślę, że zaprezentowała się bardzo poważnie, z klasą, jako osoba kompetentna, a teraz pokazywanie tylko kandydatów przez pryzmat kampanii, tego co sztaby wymyśliły czy zrobiły, nie będzie do końca uczciwe. Pan prezydent w kampanii nie zachowuje się też fair. Moim zdaniem godność tego urzędu powinna jak gdyby obligować prezydenta do tego, żeby nie wchodził w takie zaczepki słowne i...
To skoro pan tak chwali kandydatkę Magdalenę Ogórek, to, to też zapytam o nią. To w takim razie ta kampania jej była odpowiednia i na przykład to, że nie kontaktowała się w ogóle na początku z mediami? Wręcz ukrywała przed nimi?
No to,
Pa, panie, panie, panie redaktorze, osoba stosunkowo nowa w polityce. Kandydowanie do najwyższego urzędu w państwie wymaga jakiegoś przygotowania. Moim zdaniem lepiej jest w pierwszej fazie, jeżeli jeszcze ktoś może na siłach się w stu procentach nie czuje, właśnie ograniczyć te kontakty, niż za wszelką cenę przeć na szkło. Bardzo wielu jest takich kandydatów, którzy za wszelką cenę chcą zaistnieć tylko po to, żeby być po prostu, żeby ich nazwisko gdzieś się przewinęło. Natomiast nie stoi nic za tym więcej, poza zwykłą propagandą. No chciałbym, żeby kiedyś w Polsce wybory były takimi bardziej dojrzałymi, gdzie będziemy naprawdę patrzyli przez pryzmat jakichś kompetencji, kwalifikacji tych kandydatów.
A przez jaki pryzmat patrzy się na panią Ogórek?
No niestety w mediach jest przedstawiana w taki sposób, bym powiedział, co najmniej nieelegancki przez wielu.
Czyli mamy do czynienia z nagonką?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, a jest to tak naprawdę jedyna sensowna alternatywa dla takiego duopolu popisu, bo przecież wiadomo, że pre- pre- prezydent Bronisław Komorowski nie był prezydentem wszystkich Polaków, był stricte funkcjonariuszem Platformy i trudno sobie wyobrazić, żeby przykładowo Andrzej Duda był prezydentem wszystkich Polaków. To też będzie prezydent czwartej R P, to będzie prezydent Ziobry, Kurskiego, prawda, pani Pawłowicz e, i innych tego typu postaci.
Wrócę do pani, pani yy, Ogórek. Panie pośle, pan jak ocenia tę kampanię, jak pan ocenia te, te, te posunięcia sztabu wyborczego i, i, i taką taktykę, bo w ten sposób to Tomasz Kalita określa, przynajmniej sztabu.
no to jest y, taktyka pełna paradoksów, tak? Czy to finansowana przez S L D, czy niefinansowana.
Pani Ogórek odcina się od programu S L D, głosi jakieś swoje tezy programowe.
Muszę panu teraz przerwać, bo właśnie prezydent Bronisław Komorowski wychodzi na scenę na swojej konwencji w Sopocie. Posłuchajmy więc, co mówi, a przypomnę, ta konwencja podsumowuje właśnie kampanię wyborczą Bronisława Komorowskiego.
Kochani, dziękuję za wszystkie słowa i wyrazy poparcia i te, które padały w ciągu całego maratonu wyborczego, jak i za te miłe, ważne dla mnie słowa i wyrazy poparcia, które dzisiaj tutaj zostały wypowiedziane w Gdańsku. Dziękuję za wszystkie. Dziękuję Ewie, pani premier, Hani dziękuję, dziękuję Heni z całego serca, wszystkim paniom, ale chcę powiedzieć, że w sposób szczególny dziękuję Rafałowi Sonikowi. Za co, że powiedział coś, co często nam nie przechodzi przez usta, a gdzieś tkwi głęboko w sercu. Bo ja jestem pewien co do tego, że w naszych środowiskach nie zawsze łatwo mówimy wielkimi słowami. Nie zawsze łatwo mówimy o wielkich uczuciach, ale że gdzieś w głębi serca ile razy coś zrobimy dobrego, ile razy walczymy o jakąś ważną sprawę, ile razy osiągamy coś, myślimy tak, jak Rafał Sonik powiedział. To dla ciebie Polska. To dla ciebie Polska. Kochani, rzeczywiście już w niedzielę, zgodnie z demokratycznymi regułami, zadecydujemy o tym, kto będzie prezydentem Polski przez następne pięć lat. Ale warto pamiętać o tym również, że rozstrzygniemy i o tym, czy nadal jako kraj, jako społeczeństwo będziemy iść tak jak przez minione dwadzieścia pięć lat drogą wolności, drogą modernizacji i drogą uczestnictwa w integracji europejskiej. Czy nadal będziemy dążyli prosto w imię zgody i bezpieczeństwa, czy też gdzieś skręcimy w którąś stronę, gdzieś nas zarzuci, gdzieś trafimy na manowce, gdzieś trafimy na margines Europy. Dlatego cieszę się, że w finale kampanii wyborczej, na finale tego wyborczego maratonu spotykamy się właśnie tutaj, w Trójmieście, tutaj w kolebce polskiej wolności. I chcę szczególnie podziękować Heni Krzywonos.
To Bronisław Komorowski, podsumowanie kampanii, to przemówienie trwa, ale my wracamy do naszej rozmowy.
Chcę szczególnie podziękować Chemii Krzywowi.
Prezydent wspomniał przed chwilą, że odbywa się ta konwencja w Trójmieście, tam też odbywa się, odbywają się uroczystości związane z, z obchodami rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. Uroczystości według wielu nieudane, ponieważ zabrakło największych, najważniejszych polityków, takich jak Angela Merkel czy, czy François Hollande. Czy to jest taki trochę niewypał, jeżeli chodzi o, o zakończenie kampanii, panie pośle?
Ja bym zupełnie tego nie wiązał z kampanią, bo przypominam, że i siedemdziesiąta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej była w dwa tysiące dziewiątym roku w Trójmieście. A jeśli tyle w Polsce słyszałem przez całe lata narzekań, że byliśmy pomijani przy różnych obchodach i, i, i także zakończeniu drugiej wojny światowej, więc to, że my sami podkreślamy tą naszą rolę walki na froncie wschodnim i na frontach zachodnich, to myślę, że to jest bardzo dobra i cenna inicjatywa i wierzę, ufam, że nie będzie tylko jednorazowa i że w następnych latach również będzie. A co do tego, czy, czy przyjechali różni ważni ludzie, no to jednak dziewięcioro głów państw, szef Rady Europejskiej, także, także dosyć dużo osób i myślę, że, te, że, że, że Polska potrzebuje takich obchodów.
Czyli brak prezydenta Francji czy kanclerz Niemiec nie jest tutaj jakimś zgrzytem, czy takim, takim faktem, który właśnie należałoby komentować?
Lekki zgrzytem jest. Ja tutaj się nie zgodzę z panem posłem, że my powinniśmy patrzeć przez pryzmat obchodów. My powinniśmy patrzeć na polskiego prezydenta przez pryzmat właśnie tego, jak jest traktowany na arenie międzynarodowej, jakie Polska ma znaczenie. Pan prezydent powiedział przed chwilą, że może nas znieść na manowce, że możemy być na marginesie Europy. No przecież na tym marginesie Europy się znajdujemy i pod względem gospodarczym, i pod względem militarnym, i pod względem e, stricte politycznym. Więc teraz, e, czy ktoś by dzisiaj przyjechał, czy nie, nie miałoby to takiego znaczenia, ale jednak ma właśnie to symboliczne znaczenie, bo gdyby były dobre relacje z Niemcami, gdyby były dobre relacje z Francuzami, z Brytyjczykami, to te głowy państw najwyższe na pewno by się w, w Polsce, w, w Sopocie na te kilka godzin zjawiły, ale
Tutaj panowie macie inne,
Proszę, ale proszę, proszę,
zostali, prezydent
inne zdanie w tej kwestii,
a tak, ale
został
ale,
proszę, proszę pamiętać, że inne głowy państw mają też różne inne zadania, nie tylko świętowanie i obchody.
zlekceważony.
Tak, proszę pamiętać, że tych przedstawicieli, tych, tych przedstawicieli Niemiec i Francji nie będzie także w Moskwie, więc.
I to jest właśnie ten wybór. Mieli do wyboru. Wybrali, wybrali inne obowiązki, bo widać, nie chcą tracić czasu w Sopocie.
ale na przykład sama Angela Merkel pojedzie do Moskwy, co prawda nie na te główne obchody, ale potem kwiaty na grobie złoży, czyli czas znajdzie. Czy nie jest tu trochę policzek dla, dla Polski?
Ale są przedstawiciele, przecież jest były prezydent Niemiec, prawda, Horst Köhler. Jest tak, że są przedstawiciele, czy minister obrony Francji, więc to nie jest tak, że to jest jakieś lekceważenie w żadnym...
No ale piąty szereg.
No, Bardzo proszę, przepraszam, były prezydent Niemiec czy minister obrony Francji to nie jest, to nie jest piąty, to nie jest piąty szereg.
Były. No właśnie to chodzi o to słowo były. To niby taka nieduża subtelność, ale jednak dużo znaczy.
Nie, to nie, to jest naprawdę, uważam, że jest...
Czyli nie został popełniony żaden błąd, jeżeli chodzi o na przykład o rozmowy dyplomatyczne, czy też wcześniejsze ustalenia. By, nie wiemy, jak one wyglądały i czy rzeczywiście były, ale, ale być może ktoś popełnił błąd.
Znaczy proszę, proszę pamiętać, że tutaj klucz był taki, że zaproszono głównie przedstawicieli tych, tych państw i są reprezentowane te państwa, dla których wojna rozpoczęła się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i to o to chodziło.
Kończymy naszą rozmowę. Armand Ryfiński, poseł niezrzeszony, Andrzej Orzechowski, poseł Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz jeszcze rozwiązujemy sondę. Czy Paweł Kukiz przerwie dominację Platformy PiSu? Pytaliśmy dzisiaj. Zobaczymy, jaki jest wynik państwa głosowania. sześćdziesiąt cztery procent naszych widzów uważa, że tak, że uda się to Pawłowi Kukizowi. trzydzieści sześć procent jest na nie.